Rozpoczynając pracę w programie Symfonia R dwa Płatnik, należy wprowadzić dane pracowników. Dane te, w tym dane kadrowe, można wprowadzić ręcznie lub zaimportować je z bazy płatnika Z U S. W celu zaimportowania bazy danych z płatnika Z U S należy wejść w głównym menu w Zbiory, Narzędzia, Import bazy danych z płatnika Z U S. Otworzy się nowe okno Import bazy danych z płatnika Z U S, gdzie możemy wybrać, czy chcemy założyć nową firmę, nowych pracowników, czy tylko zaktualizować ich dane. Wybieramy również, jakie ewidencje zostaną zaimportowane do programu. Na zakładce Baza danych wskazujemy połączenie z serwerem S Q L, wciskając później przycisk Połącz z bazą danych, a następnie Start. Po udanym procesie będziemy mieli już zaimportowaną firmę oraz pracowników. Jeżeli chcielibyśmy ręcznie dodać pracownika, należy zrobić to w oknie Pracownicy. Klikamy tutaj zielony plus albo F siedem, wstawiając nowy rekord. Podstawowymi polami, które musimy uzupełnić podczas dodawania pracownika, będzie imię i nazwisko oraz jaka umowa będzie go dotyczyć. Tutaj nazwijmy Kowalski Jan. No i dotyczy go umowa o pracę. Pole identyfikator jest przydatne przy sortowaniu w niektórych ewidencjach. Na dole maja-, mamy jeszcze uwagi, notatki oraz udostępnianie. Udostępnianie jest dostępne tylko w wersji profesjonalnej, jeżeli posiadamy portal pracowniczy. Dobrze, dodajmy takiego pracownika. W momencie, w którym chcielibyśmy naszemu pracownikowi dać kolejną umowę, nie tworzymy go jako osobny kolejny pracownik, tylko wchodzimy w jego aktualne zatrudnienie i tutaj utwórz nowe zatrudnienie. Jest to bardzo ważne do przejrzystego prowadzenia ewidencji. Po wprowadzeniu osoby do programu można rozpocząć od uzupełnienia ewidencji związanych z danymi podstawowymi. Należy pamiętać, że większość z ewidencji będziemy uzupełniać dla danego pracownika, czyli aktualnie stojąc na danym rekordzie. Dlatego wróćmy na Jana Kowalskiego. Pierwszą ewidencją są dane personalne, w której określamy między innymi datę urodzenia, numer identyfikacyjny, czy jest to PESEL, czy paszport, czy N I P, oraz narodowość, obywatelstwo, czy jest to cudzoziemiec. Następna ewidencja danych adresowych z podziałem na zameldowania, zamieszkania, dane do P I T, korespondencji i osoba zawiadamiana o wypadku. W tym oknie możemy uzupełnić również adres e-mail, który posłuży do wysyłki dokumentów elektronicznie z programu, na przykład pasków wynagrodzeń. Kolejna ewidencja, rachunki bankowe. Uzupełniamy w przypadku wykonywania przelewów wynagrodzeń z programu.
Następnie członkowie rodziny. W członkach rodziny możemy spod plusa dodać członka rodziny, na przykład dziecko. W okresie ubezpieczenia, wpisując jego datę uzyskania uprawnienia, możemy wygenerować odpowiedni druk do zawiadomienia do płatnika Z U S. Kolejną ewidencją wykształcenia. Wpisujemy tutaj najwyższe możliwe wykształcenie, które uzyskał nasz pracownik, co posłuży do obliczenia limitu urlopu wypoczynkowego. Zamknijmy. Obowiązek obrony, badania lekarskie z możliwością wprowadzenia skierowania oraz z możliwością kontroli kończących się terminów w raporcie autosprawdzanie. Następnie ewidencja szkoleń i ewidencja ocen, którą sobie musimy przywrócić tutaj, bo ją usunęliśmy. Wpisujemy tu ocenę przełożonego, jak i samoocenę pracownika, jeżeli jest wymagana. Kursy B H P, podobnie jak badania lekarskie, uzupełniamy informacje o odbytych kursach. Ewidencja niepełnosprawności, gdzie przy zatrudnieniu pracowników z orzeczeniem będzie można naliczyć dodatkowy urlop. Ubezpieczenia, czyli informacje dotyczące oddziału N F Z i Z U S oraz prawa do emerytury czy renty. Ewidencja samochodów prywatnych, służąca do rozliczenia ryczałtu samochodowego. Historia zatrudnienia, podobnie jak wykształcenie, wymagana do uzupełnienia danych ze świadectw pracy. Tu staż będzie też również wpływał na naliczenie limitu urlopu. Ewidencja, e, dokumentów pracowniczych, e, między innymi tych z okna pracownicy, gdzie możemy przechowywać dokumentację zgodnie z aktami personalnymi z podziałem na teczki. I ostatnie dwie ewidencje dotyczące RODO, czyli przetwarzania danych pracownika oraz zgody RODO. Są to wszystkie podstawowe informacje, które musimy uzupełnić dotyczące pracowników. Niektóre z nich są dobrowolne i tylko informacyjne. Natomiast nam należy mieć na uwadze, aby uzupełnić je dokładnie, gdyż mają wpływ na inne funkcjonalności, takie jak zestawienia, wszelkie deklaracje czy eksport danych do Z U S. Dodatkowo należy wspomnieć o możliwości importu danych z wcześniej przygotowanych plików Excel w zbiory, import danych, import danych podstawowych i wybieramy konkretny import, który nas interesuje. Z importu można skorzystać po przygotowaniu plików na podstawie wzorcowych szablonów dostępnych w plikach programu w folderze Eksport. Zobaczmy sobie ikonę R dwa płatnika, klikniemy prawym przyciskiem Otwórz lokalizację pliku i tutaj przejdziemy do Płatnik dziesięć, zakładka Eksport i mają tu Państwo przygotowane pliki X L S, czyli te z formatu Excela.